Se levaient nos partisans.
And just because he's human.
Anarchizm rodzi się na twoich oczach, w przejściach podziemnych, tanich blokach.
Elo, elo, siema, witam was Radio Anarchia. Anarchistyczny głos w twoim domu. Przebijamy się przez ten prawacki bełkot w sieci, który omamia coraz szersze pokolenia ludzi i trzeba się temu jasno sprzeciwić, bo co to do kurwy nędzy ma być. Także Radio Anarchia jest takim podcastem, który przebija się przez to całe gówno. No, mam nadzieję, że podoba się wam jingle, który był na początku. Będzie jeszcze lepszy, będzie jakiś tam głos do tego dodany, szmery bajery. No a dzisiejszy odcinek się nazywa Kolesiostwo. Także dzisiaj nieprzyjemny temat. Oczyszczamy na początku własne podwórko z jakiegoś syfu. Poprzedni odcinek było Footnote Bombs, też troszeczkę okiem krytycznym na to spojrzałem. Wytknąłem wszystko to, co mi się w tym nie podoba. A dzisiaj już temat stricte, stricte nieprzyjemny. Temat mocny, temat kontrowersyjny i to, co ostatnio nas trapi, czyli kolesiostwo. O tym, czym jest kolesiostwo, nie będę mówił. Podam po prostu kilka przykładów. Może na koniec do tego się odniosę, czym to kolesiostwo jest, natomiast no, mam nadzieję, że wnioski wyciągniecie sami i sami będziecie się z tym problemem jakoś zmagać. W każdym bądź razie będziecie mogli na pewno jakoś się z tym wszystkim skonfrontować, jakoś po prostu zareagować na to. No i mam nadzieję, że da wam to do myślenia. Także z kolesiostwem spotkałem się jakiś czas temu. Pierwszym takim przykładem dobitnym było to, że kiedyś jedna z koleżanek tam jakoś przed świętem żołnierzy jebniętych dała sobie tam na Facebooka, że generalnie lubi tych żołnierzy wyklętych, nie? No i ku mojemu wielkiemu zdziwieniu, chociaż za bardzo zdziwiony nie byłem, bo zawsze posądzałem ją takie lekko prawackie odchylenie. Jej tam ojciec jakimś tam wielkim prawakiem był, tam jakieś tam Szczerbca czytał czy coś i ona po prostu tak zawsze, no niby punk rock, niby anarchia, wszystko spoko, no z drugiej strony wiadomo stanowisko, nauka i tak dalej. Natomiast właśnie tak często tam coś tam się przejawiało, że tam nazistów czy tam faszystów trzeba też zrozumieć, trzeba z nimi porozmawiać i chuje muje dzikie węże generalnie.
I no tak fajnie, no wszystko było fajnie. Dziewczyna ma i miała na pewno dużo znajomych, wszyscy ją bardzo lubią, lubili. No ale coś czymś takim wyjebała, nie? No i jak z tym czymś takim wyjebała, to oczywiście ja to zauważyłem jako jedyny, bo reszta przemknęła w ogóle wokół tego tak, że nic się nie stało. No i tam zacząłem z kimś tam nawijać o tym, że wypadałoby no, zdjąć ją na pewno z Facebooka, na pewno jakoś na to zareagować, na pewno odciąć się od niej towarzysko. No bo przecież takie tego typu rzeczy nie powinny w ogóle mieć miejsca, tak? No z jednej strony tutaj anarchizm, antyfaszyzm, a z drugiej strony masz to, że lubi żołnierzy wyklętych, o których na pewno będzie jeszcze odcinek, no ale no tak w skrócie powiem, że jedyne co robili, no to gwałcili, mordowali, kradli i zabijali ludzi w imię jakichś chorych idei nacjonalistycznych i w ten sposób. No i teraz powiem wam, jak ta rozmowa wyglądała. No ja tam próbowałem ten problem poruszyć, a koleś mówi, no na pewno ona tego nie zrobiła. Ja mówię, jak kurwa nie zrobiła? No przecież napisała to na Facebooku, mogę ci to pokazać. No pokazałem mu ten obrazek, że tam żołnierze wyklęci, przypuśćmy cześć ich pamięci, coś w tym stylu. No on mówi, no tak myśli trochę i mówi, no tak, no ale co, czy wszyscy żołnierze wyklęci byli źli? Ja mówię, co kurwa, o co chodzi? No na przykład Pilecki, nie? Pilecki, mnie, no generalnie każdy zawsze się przypierdalał tego Pileckiego. Dlatego na przykład jeszcze jakiś czas temu Pilecki miał swoje oddzielne święto. W jego rocznicę urodzin było święto Pileckiego, czy tam w rocznicę śmierci, już nie pamiętam. Natomiast właśnie po to, żeby tego Pileckiego jako ten przykład jakiegoś tam kurwa miłosiernego Samarytanina odseparować od tych żołnierzy wyklętych, tak, czy żołnierzy jebniętych, którzy jak wiadomo, no nic dobrego tam nie robili na tych wsiach generalnie, nie? Natomiast już nie chodzi o samo to, czy akurat koleś nagle po prostu dziwnie się zachował, no bo po prostu chodziło tylko o to, że osoba jest lubiana, że osoba jest znana, że osoba jest szanowana przez tak zwane środowisko, no to kurwa, to w takim razie no przełknijmy po prostu to i idźmy dalej, tak? I nie przypierdalajmy się do niej o to, że coś takiego ma i niech sobie po prostu dalej żyje, chodzi na koncerty, wszyscy niech się uśmiechają, niech będzie fajnie, nie? Generalnie. No i tak to wyszło, nie? Tak to wyszło, że... No i w końcu na mnie poszło, nie? Jak zwykle, bo zaraz będę o tym mówił, że generalnie zawsze potem jest przypierdalańsko do tego, który w ogóle zauważa problem. A ty co byś z tymi żołnierzami wyklętymi zrobił? Wszystkich pod mur, nie? Bo tu Pilecki, że oni tam... Aha, potem jeszcze mówi, że oni walczyli z komunistyczną, po prostu z Rosjanami, czy tam z komunistami, którzy wtedy na ten nasz kraj no też w jakiś sposób zniewolili, nie? No na pewno nie zniewolili w ten sam sposób, co faszyści, naziści niemieccy, natomiast później też no, ten kraj do końca wolny i suwerenny nie był. No to co? No to przecież oni walczyli o ten kraj, o to, żebyśmy byli wolni, nie? No wiesz, i tego typu teksty zaczęły iść. I generalnie nic się nie stało, no i generalnie na mnie wyszło, że ja to jestem jakiś nie wiadomo kto, że ja to bym wszystkich tych wyklętych pod mur dał.
I generalnie w ogóle po co ja ten problem poruszałem? No przecież nic się nie stało, to jest fajna osoba i generalnie, no przepraszam, że cały czas powtarzam słowo generalnie, ale no nieważne i wiesz, no i nie ma problemu, nic się nie stało, haha, hihi, <laughs> niech żyje punk rock, wiecie, i w ten sposób. Także to taki pierwszy znaczący przykład właśnie, że coś tutaj się dzieje nie w ten sposób, jak wypadałoby, żeby było, nie? No i można iść dalej, można iść dalej. Już takie przykłady ogólnopolskie, oczywiście żadnych tam imion, nazwisk nie będę wymieniał, bo tutaj nie chodzi o to, żebym ja jakieś plotki tutaj rozpowszechniał, czy jakieś fakty, czy jakieś nieprzyjemne sprawy, natomiast chodzi o w ogóle samą atmosferę, jaka jest, nie? Jaka panuje. No przypuśćmy, no był gwałt na jednym ze skłotów i ofiara oczywiście w kłopotliwej sytuacji, ponieważ wiadomo, że przede wszystkim trudno się bardzo, bardzo, bardzo trzeba być odważnym, żeby się przyznać do czegoś takiego, że jest się ofiarą gwałtu. Sama nie pamiętam już, czy próbowała coś z tym zrobić, no, natomiast no, w pewnym momencie jednak znajoma zaczęła tę sprawę nagłaśniać i nagłaśniała ją na początek tam gdzieś u siebie, no to żadnego rezultatu nie dawało, bo właśnie znowu to samo wyszło, nie? Że po prostu, że tamtemu ziomkowi wszyscy, wiesz, piątki przybijali, normalnie sobie wjeżdżał na koncerty i żadnych konsekwencji tak naprawdę nikt nie poniósł. I ona to zaczęła na Polskę rozgłaśniać. No wiadomo, jakiś tam odzew był. Odzew był też, ale odzew był też taki, że dziewczyna musiała ze środowiska odejść, no, właściwie na samą prośbę, bo już po prostu nie ogarniała sytuacji z tym, że nagle jakieś wyzwiska, nagle, że jest histeryczką, że jest jakąś radykalną feministką, że po co się w ogóle odzywa, po co robi złą renomę temu miejscu, tak? I właściwie no wyszło tak, że jakby się w ogóle nie odzywała, to życie by sobie płynęło dalej, wszyscy by się uśmiechali, ofiara by była ofiarą, że tak generalnie wyszło tak, że nic się nie stało. No, część środowiska odcięła się oczywiście od tego skłotu, od tych sytuacji. No sami skłotersi też potem wydali tam jakieś oświadczenie. Natomiast no właśnie jakiś taki pogląd, że wiesz, że żeby takie rzeczy nagłaśniać, to tylko robią radykalne feministki, które się nie znają na życiu i wiesz, i że jak... No już nie będę w ogóle przytaczał nawet tych tekstów, jakie tam szły w stosunku do tej dziewczyny, w stosunku do nich. No na pewno sytuacja jest na tyle niefajna, że ta znajoma, którą tą całą sprawę nagłośniła, ona po prostu już zupełnie się odcięła od wszystkiego, no bo to jest bezsens jakiś, tak, jeżeli... No i oczywiście jeszcze przypierdalanie się tych kolesi po czterdziestce, nie? Tak zwany konflikt ze staroanarchistami, który Też może jeszcze dzisiaj opowiem, jak to mniej więcej wygląda, ale właśnie tutaj on się bardzo, bardzo, bardzo tak uaktywnia, nie? Że to, co dla małolatów jest seksizmem, przemocą, głupimi tekstami, to potem taki kurwa stary dziad ci powie, że no nic się tak naprawdę nie stało, noż nie róbmy z igły widły, prawda, noż nie róbmy z igły wideł, nie róbmy jakichś tam problemów bez sensu, no generalnie fajna zabawa jest najważniejsza, no najebać się najlepiej na koncercie, tak, z brzuchem, przyjść na chatę i przekimać, a rano do roboty i tyle kurwa z tego całego anarchizmu jest, nie? Wiadomo, że tam na jakieś akcje to już się nie chce chodzić, no bo jestem za stary, ale to już nieważne, nieważne, no po prostu to, co dla kolesi tam, a że jeszcze coś takiego na przykład, że ten koleś, przypuśćmy, który tam zgwałcił, no to on jest tam jakąś nie wiadomo legendą, on tam go wszyscy lubią właśnie, on tam nie wiadomo ile działał kiedyś, nie, że tam jest z lat 90., no to tam wtedy to się dopiero działo, a co wy małolaty w ogóle wiecie, co się czepiacie i nic się tak naprawdę w tym wewnątrz środowiska nie dzieje. No mi się wydaje, że osoba, która nie ponosi za coś takiego konsekwencji przez środowisko, no to sami sobie odpowiedzcie na to pytanie, o co tutaj chodzi, nie? No następną sprawą, no bardzo podobną, z którą właściwie miałem styczność tak w miarę osobiście, no to był jeden już z takich zupełnie znanych artystów, gdzieś tam poszarpał się z dziewczyną, do tego to zauważyły inne dziewczyny, też młode osoby, zareagowały na to w jakiś sposób, sprawę też opisały po prostu, że koleś się zachował przemocowo, że nie zachował granic, kiedy ta dziewczyna prosiła go o to, że zaznaczała swoje granice, zaznaczała swoją strefę komfortu, jakby, że ona chce na chwilę odpocząć, że chce pobyć sama. Nie, ten koleś dalej się tam do niej przypierdalał, robił jakiś syf, nie? No i co się okazało? I tam te dziewczyny, które zareagowały na to, nie będę mówił tego słowa feministki, bo to nie ma znaczenia w tym momencie. To mógł być każdy, to mógł być, nie wiem, ktokolwiek. Nieważne w tym momencie to jest. No ale oczywiście fala hejtu, nie? Przecież ja go znam i teksty jakie szły, nie? Przecież ja go znam, przecież on jest fajny, on by takiego czegoś nie zrobił, on jest zawsze przecież uśmiechnięty, miły, sympatyczny, poza tym gra w znanym zespole, ja się na tym zespole wychowałem, nie? I tego typu teksty szły. Także no ta reakcja była po prostu i to się stało zupełnie całkiem niedawno i no i ta reakcja to po prostu no, samo się przez się rozumie, o co tutaj chodzi, nie? Najważniejsze jest to, żebyśmy się trzymali razem z kumplami, a że jeżeli ci kumple czy tam koleżanki coś zrobią nie tak, no to tam, no trudno, no, <laughs> nie? Także wynika tutaj Także nie wiem, jakie są przyczyny, no może zaraz coś na ten temat powiem jeszcze. No następna sytuacja też z mojego podwórka, tam koleś coś jakimś tekstem jebnął, koleś tam z 38 lat do dziewczyny, co ma 18, tam jakimś seksistowskim tekstem. Ona sprawę opisuje, nic nie jest robione, ten typ dalej w kolektywie sobie spokojnie działa z uśmiechem, tam były jakieś tam prośby o to, żeby ją przeprosił, no ona te przeprosiny w końcu zastraszona w ogóle przyjęła. No te przeprosiny w ogóle jakieś tak lekceważące były, ten typ w ogóle do tej pory nie wie, co się stało, po prostu rzucił jakimś tekstem takim rynsztokowym, seksistowskim. Natomiast no kupa śmiechu z tego powodu jest, że nic się nie stało, nic się nie dzieje, że o, trafiłeś do kolejnego, do grona seksistów, nie? Że jeszcze jakieś podśmiechujki właśnie z tego powodu, jakaś ironia, no żenada, kompletna żenada, nie? Kompletna żenada, no wyobraź sobie teraz, jeżeli kurwa któryś z was teraz myśli, że nic się nie stało, no to wyobraź sobie, że masz 18 lat, a jakaś starsza pani do ciebie mówi, ty stary, weź mi kurwa, zrób patelnię czy coś tam, nie? No to trochę jest obleśnie, nie? Obleśne jest to, że jakaś tam starsza pani cię tam dotyka po nie wiem, po ramieniu, nie? Tam, bo po prostu dawno nie była z facetem, a ty jesteś małolat i ona lubi młode ciałka po prostu, nie? No to taka sama sytuacja jest, no wyobraź sobie, nie? Wyobraź sobie to po prostu, co ty wtedy przeżywasz, nie? Jakie to jest obleśne. Także tego typu klimat panuje po prostu w tym środowisku, że jeżeli nic tak naprawdę się nie wydarzyło, a i te sprawy, jeszcze jest wiele, wiele spraw, jeżeli chodzi o gwałty, po prostu te gwałty się dzieją, tylko że ofiary nie są jeszcze na tyle odważne, nie mają na to ochoty, tak, bo to jest trauma, to trzeba być odważnym, no wyobraź sobie, że mówisz, a słuchajcie, ktoś mnie zgwałcił, nie, no to trzeba naprawdę mieć dużo, dużo, dużo w sobie samozaparcia, odwagi i jeszcze właśnie w takim społeczeństwie, jeżeli w tym zjebanym punk rocku jeszcze, nie, do tego, kiedy tam naprawdę już on się za wiele nie różni od systemu, od dyskoteki, nie? I ty mówisz, bo liczysz na to, że to środowisko jest inne, bo po to przyszedłeś do środowiska anarchopunkowego, żeby odseparować się od tego całego systemu zjebanego, nie? A tu się dzieją takie rzeczy, że tak naprawdę tutaj że ten ruch tak naprawdę jest taki sam jak te wszystkie ruchy dyskotekowe, czy kibolskie, czy inne, nie? Że po prostu tu jest jeden wielki seksizm, jeden wielki rasizm, cały czas bójki, wszyscy chodzą napierdoleni i tak naprawdę no, tylko na tym to polega, nie?
Także w ten sposób, tak, także tą sprawę trzeba przemyśleć. Oczywiście trzeba reagować cały czas. To nie jest tak, że teraz ja mówię, nie, ja po prostu jestem wkurwiony na to, że takie sytuacje się dzieją i nic nie jest z tym robione, nie? Że nic nie jest z tym robione. Ci kolesie, czy te dziewczyny, czy ktokolwiek, to już nie chodzi o żadne tam kto kogo, z czym, co, nie? Tylko chodzi o to, że takie rzeczy się dzieją i nic się na ten temat nie dzieje. Ci kolesie dalej sobie siedzą i piją piwko, dalej się wyśmiewają, dalej młode dziewczyny dla nich to są tylko do łóżka i w ten sposób to działa, nie? Także bardzo, bardzo, bardzo chciałem zaprotestować przeciwko temu kolesiostwu. Reagujcie zawsze na tego typu sytuacje, nawet jeżeli spotkacie się z jakąś dezaprobatą, tak, jeżeli potem się do was nikt nie będzie odzywał, no to spoko, to niech po prostu wypierdalają. I tyle do powiedzenia, nie? Zawsze znajdą się jacyś normalni znajomi, zawsze znajdą się ludzie, z którym się będziesz dobrze czuł, czy dobrze czuła, nie? Wystarczy tylko chcieć, a cała reszta, a szczególnie ci kolesie tam żenujący, po prostu to niech już idą do lamusa, niech dadzą po prostu wszystkim spokój i tyle, nie? No tak, także w ten sposób, nie? Także to by było dzisiaj na tyle i na razie, do następnego razu.